Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale. Zawsze pokazywałem Wam tutaj różne ciekawe miejscówki. Dzisiaj będzie troszeczkę inaczej. Wpadłem na spontaniczny pomysł, że wybiorę się dzisiaj do lasu i sprawdzę, czy są już grzyby. A przy okazji nagrałem dla Was to, co udało mi się znaleźć. I zresztą sam jestem w szoku, bo nigdy chyba nie miałem takiego szczęścia na grzybach. Zobaczycie w trakcie filmu. A wypad do lasu to także forma aktywnego spędzania czasu połączona z jakimś wyjazdem, więc mam nadzieję, że pomysł się Wam spodoba. Moje doświadczenie jako grzybiarza niech Wam przybliżą słowa mojej żony. Gdy powiedziałem jej, że idę na grzyby i potrzebuję reklamówki albo wiaderka do zbierania, spytała jedynie po co. Było to chyba nawiązanie do mojego grzybobrania z zeszłego roku, gdzie zazwyczaj moje zbiory mógłbym przynieść w jednej ręce. Po wejściu do lasu i paru minutach spaceru obawiałem się, że dzisiaj będzie podobnie. Co prawda grzyby były, w różnych kształtach i kolorach, ale mi raczej zależało na czymś bardziej jadalnym. Na szczęście po niedługim czasie znalazłem przy samej drodze parę maślaczków. Grupka składała się z kilku grzybów. Zawsze jak znajdę jednego grzyba, to zostawiam przy nim wiaderko lub reklamówkę i kręcę się dookoła, robiąc coraz większe koła, zbierając jego tak zwaną rodzinkę, aż do momentu, gdy nic nie znajdę. Wtedy przechodzę w kolejne miejsce. Razem z maślakami rosły podgrzybki zajączki i chyba kozaki. Wziąłem je, ale przed zjedzeniem pokażę je na pewno komuś, kto ma dużo większą wiedzę na temat grzybów niż ja. Odnośnie grzybów ogólnie jestem zdania, że wszystkie są jadalne, ale niektóre tylko raz. I uważam, że lepiej wyrzucić grzyba, jeżeli nie jesteśmy go pewni na 100%, niż ryzykować, że będzie to ostatni grzyb, jakiego zjemy. Lepiej zjeść ich jeszcze tysiące, takich, których jesteśmy pewni. Ja zbieram głównie podgrzybki i prawdziwki, resztę zawsze konsultuję. Odnośnie miejsca także nie znalazłem do tej pory specjalnie jakichś swoich miejscówek, do których jeżdżę. Dzisiejszy wypad zrobiłem na spontanie w okolicach Łobza w Zachodniopomorskim, bo tutaj akurat byłem. Po prostu wszedłem losowo do lasu i spacerowałem drogą aż do znalezienia wspomnianych maślaków. Po ich wyzbieraniu szedłem dalej drogą, wchodząc co jakiś czas i sprawdzałem, czy głębiej nie pojawiły się już grzybki. No i w pewnym momencie wszedłem w trochę mniej zarośnięty obszar, bo tak ja lubię najbardziej. I znalazłem chyba największe w moim życiu skupisko prawdziwków. Stały sobie pięknie na białych, grubiutkich nóżkach. Dosłownie zbierałem je na kolanach. Jeden rósł obok drugiego i sam nie wierzyłem swoim oczom. Pokręciłem się jeszcze dookoła, gdzie łącznie znalazłem aż 15 prawdziwków w jednym miejscu w dosłownie na pewno nie więcej niż 15 minut. Wszystkie grubiutkie i zdrowe, mniejsze, średnie i większe.
Powiem Wam jeszcze, że ogólnie może przez to, że przede wszystkim lubię odwiedzać czyste, w sensie niezarośnięte mocno lasy iglaste, to bardzo rzadko mam okazję zbierać właśnie borowiki. Dzisiaj akurat natrafiłem na las mieszany, gdzie jak widzicie występuje mnóstwo różnych rodzajów grzybów. Po wyzbieraniu wszystkich zauważonych przeze mnie prawdziwków nie chciało mi się już dalej chodzić. Nie mogłem się doczekać, żeby pochwalić się moim znaleziskiem przed żoną, rodziną, no i przed Wami. Także jeżeli zastanawiacie się, tak jak ja jeszcze rano, czy w lasach są już grzyby, to odpowiedź jest taka, że zdecydowanie są. I zachęcam do wycieczki do lasu. Pamiętajcie, że nawet jeżeli nie traficie grzybów i wrócicie z niczym, tak jak ja rok temu, to nadal spędzicie zdrowo czas i zresetujecie się trochę wśród piękna natury. A tutaj jeszcze raz prezentuję Wam wyniki mojego dzisiejszego grzybobrania. Całe moje wyjście, włącznie z dojściem do lasu i powrotem, trwało godzinę, więc jak na mnie to wynik jest rewelacyjny. Dajcie znać, jak to wygląda u Was. Czy znaleźliście już jakieś grzyby w tym roku? Jestem też ciekaw, czy odcinek się Wam podobał. Jeśli tak, to dajcie proszę łapkę w górę. A nowych widzów zachęcam też do subskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z kolejnymi filmikami. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i do usłyszenia. Cześć!